Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj witam Was z dalekich Filipin. Nie będę dzisiaj w lesie, bo nie znalazłem nikogo, z kim mógłbym do tego lasu pójść, a samemu łazić w lesie na Filipinach to takie jest trochę ryzykowne, nie będę ukrywał. Filipińczycy w ogóle się grzybami nie interesują. Długo chodziłem po różnych bazarach, żeby coś znaleźć. Nie znalazłem nic. Dopiero dzisiaj udało mi się znaleźć grzyba, którego możecie spotkać również w Polsce. Możecie go spotkać zarówno w lesie, jak i u nas na straganach. Jest to pochwiak wielkopochwowy. Taki grzybek. Jest on tutaj bardzo popularny i z tego co pytałem, to uprawia się go masowo na Filipinach. Jest to grzyb głównie uprawny, chociaż dotarłem do kilku ludzi, którzy twierdzą, że można go znaleźć na obrzeżach lasu. Rośnie on na ziemi, podobnie na ziemi próchniczej, podobnie jak nasza pieczarka, więc nie wiem do końca, ile w tym jest prawdy, że można go znaleźć tutaj na obrzeżach lasów, chociaż ziemie tutaj są zdecydowanie próchnicze. Grzyb ten charakteryzuje się, widzicie, szarym takim szarym lub oliwkowo-zielonym kapeluszem. Kapelusz może rosnąć do 10 cm szerokości średnicy. Trzon rośnie do około również 10 cm wysokości i maksymalnie pół centymetra do 8 mm grubości. Zaraz Wam pokażę, jak ten grzyb wygląda w przekroju. Jest to grzyb, który można w Polsce znaleźć jeszcze w lasach, chociaż jest on bardzo rzadko spotykany. Tak jak mówiłem, rośnie na żyznej glebie próchniczej, coraz rzadszy w kraju naszym. Ale jest dopuszczony do obrotu, więc tutaj się go hoduje. W Polsce go importują i można go kupić. Wielkopochwowy dlatego, że wychodzi z pochwy, popatrzcie się. Tak wygląda młody owocnik tego grzyba. Noga jest na dole zgrubiała. Widzicie? Trzon jest zgrubiały dołem. Trzon w kolorze jest białym. Blaszki za młodu białe. Później mogą być lekko z odcieniem różowatym. Miąższ w środku biały. Tak wygląda ten grzyb w przekroju. Blaszki są wolne, słuchajcie, nie przyrastają do trzonu. Tutaj tego nie będzie widać, bo to są wszystko małe owocniki. Może troszeczkę Wam pokażę. O, tu się popatrzcie, widzicie? Blaszki nie dostają do trzonu. Będzie to lepiej widać, jak wyrwę ten trzon i w tej chwili spróbujecie zobaczyć. No, słabo z ostrością. Dobra, blaszki białe, później troszeczkę różowate. Trzon biały z takimi delikatnymi kremowymi plamkami. Ostrość się ustawia na mnie, niestety nie na tym grzybie i dlatego mam problem, żeby wam to pokazać dokładnie. Zapach delikatny, grzybowy, przyjemny. Ok. Jeszcze zrobię z tego jakąś potrawkę i potem dogram, żebyście zobaczyli, czy to smaczne, czy nie. A może część z Was już tego grzyba jadła, pewnie kupowaliście go gdzieś w jakichś sklepach z importowanymi grzybami, więc napiszcie w komentarzu, czy mieliście z tym grzybem do czynienia. Dobra, teraz już dodałem mojego pochwiaka.
Zrobiłem to banalnie na oleju, słuchajcie, i z solą, pieprzem i cebulką. Chciałem to zrobić na oleju, bo oni praktycznie masła tu nie używają. Znaczy widziałem w sklepie masło jest dostępne, natomiast generalnie jak tutaj jestem i mieszkam u kogoś, to praktycznie masła się nie używa, chyba z przyczyny na cenę. Nawet wysłałem kiedyś jedną dziewczynkę, żeby poszła do najbliższego sklepu, kupiła masło i masła tam po prostu nie było. A w marketach dużych jest masło, natomiast mówię, no nie jest ono tak popularne, no bo jest po prostu od oleju droższe. Dlatego zrobię na oleju i skosztujemy. Patrząc po zapachu, jakie miały, to myślę, że będą podobne do smaku do pieczarki.